Dzień dobry, witam serdecznie. Nazywam się Piotr Szlachtowicz. Wiele się dzieje w polityce. Ruszyła kampania prezydencka. W Konfederacji no mocno. Niektórzy mówią rozpad, niektórzy mówią, da, to tylko Braun odchodzi, albo aż Grzegorz Braun. Przypominam, że Grzegorz Braun był jednym z tych, którzy powołali Konfederację do życia. A jak to widzi właśnie kolejna osoba, bo było ich trzech, przynajmniej ja to dobrze pamiętam, w ten sposób. Był Robert Winnicki, był Janusz Korwin-Mikke i był Grzegorz Braun. No i dzisiaj mamy tę przyjemność połączyć się z Robertem Winnickim, byłym posłem, szefem Ruchu Narodowego i współtwórcą Konfederacji. Witam serdecznie.
Dzień dobry, kłaniam się Państwu. Jeśli kogoś z Państwa interesuje bardzo dokładna, że tak powiem, genealogia powstania Konfederacji w takim planie wieloletnim, wręcz dziesięcioletnim, które po tej prawej stronie były podejmowane, no to od razu zareklamuję i zaproszę na swój kanał, gdzie wczoraj o tym opowiadałem, personalny na YouTubie.
Bardzo proszę.
Z pół godziny o tym opowiadałem, jak do tego doszło. Fakt, że Grzegorz Braun był jedną z pierwszych osób, które po zawiązaniu porozumienia Ruchu Narodowego i Wolności w 2018 roku, którą zaprosiliśmy do współpracy w ramach tego porozumienia. To porozumienie, które nazwaliśmy Konfederacją już jako Komitetem Wyborczym Wyborców w wyborach do Europarlamentu 2019 roku, a która stała się partią, jak tylko ją zarejestrowaliśmy, polityczną na wakacje 2019 roku. I fakt wtedy rzeczywiście po tym procesie do Ruchu Narodowego i do Wolności dołączył Grzegorz Braun ze swoją Koroną jako jeden, powiedzmy, z takich politycznych akcjonariuszy w ramach Konfederacji.
No dobrze. Grzegorz Braun zostaje wyrzucony, przynajmniej ma być wyrzucony z Konfederacji. Panie pośle, jak pan to widzi wszystko, całą tą drakę, tak ja to określam, a czy to definitywny rozpad właśnie tej partii?
No, Konfederacja będzie działać oczywiście, natomiast Grzegorz Braun postanowił zbudować swoją całkowicie niezależną formację, no bo tylko w ten sposób można interpretować taki krok. Więc będziemy mieli teraz do czynienia z Konfederacją i z Koroną. Zakładam, że to będzie Korona, chyba że Grzegorz Braun postanowi w jakiejś innej formule, szerszej niż Korona działać, czy innej niż Korona, ale wydaje mi się, że po to jest zarejestrowana Korona jako część składowa też Konfederacji przez te wszystkie lata, żeby ona była podstawą. No i będziemy mieli po prostu do czynienia z tą sytuacją, nad którą ja oczywiście ubolewam, no bo spędziłem dekadę właściwie pracy, w sumie ze swoich 20 lat działalności politycznej, dekadę 2009-2019 spędziłem na tym, żeby ta niepisowska prawica była jedna, silna, zjednoczona i no, żeby nie dawało się jej wypchnąć z życia publicznego, politycznego. I to jest swoisty fenomen, dlatego że po raz pierwszy od 1989 roku udało się zbudować partię nieokrągłostołową, która przez trzy kolejne kadencje, to znaczy myśmy koło Konfederacji zawiązali na końcówce ósmej kadencji, następnie ono funkcjonowało w zmienionym składzie w całą kadencję dziewiątą, no i teraz już po moim odejściu z czynnego życia politycznego również obecni posłowie Konfederacji kontynuują tę misję, zawiązując już klub parlamentarny w obecnej dziesiątej kadencji, więc to jest fenomen. Tego po 1989 roku nie było. Nie było też takich wyników w liczbach bezwzględnych. W liczbach bezwzględnych te wyniki powyżej miliona głosów, 1,5 miliona głosów, to są rzeczy, które wcześniej, no, Liga Polskich Rodzin dostawała powiedzmy, nie wiem, 1 200 000 w szczycie głosów, to już Konfederacja była w stanie dostać więcej. No także mi jest po prostu szkoda, niezwykle przykro, bo to oczywiście przy tego typu sytuacjach, nawet jak wszyscy sobie obiecują dżentelmeńskie traktowanie się, no to jest konflikt, jest rywalizacja o przynajmniej częściowo tych samych wyborców, to zawsze jest, są kłopoty, są problemy. No a zyskać może na tym tylko PiS i Platforma. Również w kontekście tych wyborów prezydenckich. Taka jest moja diagnoza.
No dobrze, ale w takim razie, a czy to nie jest tak, że ten Grzegorz Braun i Korona byli pchani do takiego innego momentu, bo jednak ten niezorganizowanie kongresu, nieprzeprowadzenie prawyborów, albo zaproponowanie prawyborów, że startuje tylko dwóch kandydatów, tudzież pan Mentzen i pan Bosak, no to doprowadziło do tej sytuacji, w której mamy w tym momencie do czynienia.
Szereg czynników doprowadził do tego. Jakby natomiast z punktu widzenia polityki, jakby technologii politycznej, jeśli tak to ujmiemy, to, że Grzegorz Braun zdecydował się na samodzielny projekt polityczny, autonomiczny od Konfederacji, jest po prostu świadectwem jego przekonania o tym, że powinien ważyć więcej w ramach Konfederacji, tak? Bo jakby przeczytamy to od strony takiej no, jednoznacznie gry politycznej, która przecież toczy się wszędzie i również wewnątrz Konfederacji zawsze się jakaś tam gra polityczna odbywała, no to w ten sposób to należy wytłumaczyć. Co do tego nieodbywającego się kongresu czy prawyborów, ja bardzo żałuję, że te prawybory się nie odbyły.
I że no, zarówno Nowa Nadzieja, jak i Korona, z tego co mi wiadomo, nie chciały zagłosować za prawyborami. Kongres też się powinien odbyć w niedługim czasie. To nie jest tak, jak niektórzy twierdzą, że on musiał się odbyć do tam sierpnia 2024 roku, bo no, ja jakby zlecałem pisanie między innymi Statutu Konfederacji i tam Konfederacja cały czas działa na przepisach przejściowych i naszą intencją, pisząc ten statut, było to, żeby nie wiązać sobie rąk w tak no, skomplikowanej jednak układance politycznej, co tu dużo się oszukiwać, bo jeśli jakaś partia jest taką partią składkową, no to jest pewna skomplikowana układanka polityczna. Więc ten kongres powinien odbyć się w niedługim czasie rzeczywiście. Może szkoda, że się nie odbył w zeszłym roku. Bardzo żałuję tego, że nie odbyły się prawybory, no ale jeśli wewnętrznie partie polityczne zajęte są licytowaniem siebie nawzajem i czy tam swoich wpływów, a nie no właśnie przegłosowaniem uchwały w sprawie prawyborów, no to niestety na tym się kończy. Szkoda, po prostu szkoda. Mi jest po prostu szkoda.
No bardzo szkoda.
Nie żałuję tego, co nie robiłem, nie żałuję, ale
Bardzo szkoda, bo rzeczywiście zgodzę się, że PiS na tym zyska, bo PiS na tym zyska przy słabych reprezentantach, przy słabym reprezentancie PiSu w tych wyborach prezydenckich. Można było naprawdę dobry wynik zrobić, jeśli Konfederacja byłaby cała.
Znaczy, ja powiem tak, ten reprezentant jak na PiS i tak nie jest taki najgorszy. Znaczy, jestem w stanie sobie wyobrazić gorsze scenariusze, kogo PiS mógł wystawić, bo mówiło się dużo o tym, że pan Mateusz Morawiecki ma dużo pieniędzy na kampanię prezydencką. Także powiedziałbym, wyobrażam sobie gorsze scenariusze, jeśli chodzi o PiS i gorszych kandydatów. Ale faktem jest, że jakby mnie z mojego punktu widzenia interesują w tych wyborach prezydenckich dwie rzeczy tak naprawdę. Interesuje mnie to, żeby pozapisowska prawica była silna i żeby rzuciła wyzwanie PiSowi, a w sensie takiego myślenia o państwie, no to interesuje mnie, żeby Trzaskowski przegrał. I uważam, że ten ruch niestety no, może zaszkodzić obydwu tym rzeczom. To znaczy, po pierwsze, im większe rozdrobnienie po prawej stronie, więcej rywalizacja po prawej stronie, więcej złej krwi po prawej stronie, tym szanse Trzaskowskiego w tej drugiej turze są niestety większe w moim przekonaniu, to znaczy, bo rywalizacja i zła krew to też demobilizacja po tej prawej stronie. A w pierwszej turze no, będzie to raczej pomagało właśnie Nawrockiemu pokazać dystans do innych prawicowych kandydatów. O, popatrzcie, jestem duży Nawrocki z 30 czy tam 25%, no a prawda, dopiero tam po 10 czy kilkanaście procent mają Mentzen, Braun i prawda, inni. Też proszę zwrócić uwagę, że nieprzypadkowo ta kampania wyborcza, jeśli chodzi o zbiórkę podpisów, bo Ludzie zwracają uwagę na słowa, słowa, słowa. Co kto powiedział, jaką minę zrobił, jaki gest wykonał. No i to jest taki teatr polityczny, nie? Tylko że w polityce to ten teatr niekoniecznie jest najważniejszy. W polityce ważne jest to, co dzieje się na zapleczu i to, co dzieje się w tak zwanej kuchni politycznej. A w kuchni politycznej na przykład istotne jest to, ile jest czasu na zebranie podpisów. I proszę zwrócić uwagę, ja nie pamiętam takich wyborów, gdzie tak szybkie ogłoszenie byłoby zbiórki podpisów przez marszałka i tak długi termin, że tam chyba do początku kwietnia te podpisy mają być zbierane. I po co to jest zrobione? No to jest zrobione po to, żeby po prawej stronie, która zawsze ma tendencję do inflacji kandydatów, że tak powiem, czyli do dużej liczby kandydatów, którzy się zgłaszają i chcą zarejestrować, żeby absolutnie każdy mógł się zgłosić i zarejestrować. Co to powoduje? To powoduje rozdrobnienie, rozbicie głosów i jeszcze większy poziom konfliktowości. Bardziej po prawej niż po lewej stronie. Po to jest ta wydłużona zbiórka podpisów. Żeby nie było silnych kandydatów po stronie, zwłaszcza tej niepisowskiej, tylko żeby było wielu osłabionych kandydatów. No i ja się niestety spodziewam, że to jest właśnie taka gra Hołowni Trzaskowskiego, żeby w ten scenariusz pójść. Przy obiektywnie słabej pozycji, w ogóle poziom chaosu w rządzie Centrolewu jest niebywały. Ja tak nieudolnego rządu, nie chodzi o to, że on jest lewacki, że on jest zły, bo jest, ale on jest przy tym wszystkim tak skrajnie nieudolny, że mam wrażenie, nawet poszatkowane SLD w tam 2003, 2004, 2005 rok to było bardziej pozbierane i bardziej jakoś wiedzące, co robi, niż ta obecna koalicja, która no, potuka się codziennie o własne nogi. Trzaskowski jest słabym kandydatem. Ja już mówiłem w październiku ubiegłego roku, że z punktu widzenia jakby prawicy szeroko nawet rozumianej, to Trzaskowski to jest lepsza wiadomość, bo to jest facet ulepiony z PR-u, to jest facet, który no, jest de facto łatwiejszym kandydatem i widzimy to, jak on jest no, sztuczny, nieautentyczny, zużyty. Więc szanse są w ogóle, żeby coś tutaj zrobić. No tylko właśnie pytanie, czy to rozbicie nie wypromuje Trzaskowskiemu jednak tej prezydentury, co byłoby dla Polski absolutnie fatalne.
Okej, dobrze, zgadzam się. Tutaj właśnie ten rozpad jest najgorszą opcją w tym wszystkim, ale Grzegorz Braun mówi, że panowie Bosak i Mentzen, znaczy po prostu Ruch Narodowy i Nowa Nadzieja poszły bardzo w centrum i czują się tam dobrze. Czy widzi pan to samo? Czy zgodziłby się pan z tą tezą?
Ja tego widzę jakieś głupotki, które potrafią zrobić jacyś posłowie w stylu tam wpisania czy tam gadania o jakichś rzeczach do ustawy spadkowej, majątkowej. To takie pojedyncze incydenty widzę. Natomiast jak patrzę na głosowania w Sejmie, no to tego ruchu do centrum nie widzę, bo na koniec dnia nie jest ważne do końca, co kto mówi, tylko właśnie jak postępuje w polityce, jakie ma działania, jaką ma... Praktyka jest istotniejsza od retoryki w polityce. Dlatego, że retoryka, co jak kto mówi, tak bardziej radykalnie, mniej radykalnie, to jest kwestia, do jakiego wyborcy chce dotrzeć. No jest grono wyborców i w nich celuje Grzegorz Braun, którzy lubią ostrą retorykę, silne emocje i prawda, tak wiecznie, że tak powiem, na sterydach, żeby była ta polityka robiona. No tylko, że takich wyborców jest ograniczona liczba po prostu. Partia, która wychodzi poza parę procent poparcia, partia, która jakby wychodzi poza 5, 6, 7, 8% poparcia, musi docierać do ludzi o różnej wrażliwości i teraz istotą dobrej polityki jest dobry balans między formą, która jest w stanie szeroko złapać, a treścią, która powinna pozostać wierna pryncypiom. Więc ja patrząc na te, prawda, głosowania czy posunięcia przez ostatnie półtora roku, to ja szczególnie tutaj żadnego marszu ku centrum nie widzę, no, szczerze powiedziawszy. Natomiast faktem jest, że zdarzają się błędy, czy zdarzają się głupoty może niektórym pośredniejszym członkom Konfederacji, którzy sobie wyobrażają, że może coś złowią, no może nie po lewej stronie, ale właśnie centroliberalnej. No nie bardzo tam złowią, prawda? Zresztą prawda jest taka, proszę Państwa, że w polityce i w nastrojach społecznych są takie fale. Proszę zwrócić uwagę na falę roku 2015, czyli wtedy, kiedy ja wszedłem do Sejmu, kiedy jako Ruch Narodowy szliśmy z Kukizem, jako Kukiz 15. No i proszę zwrócić uwagę, wtedy tak, wybory wygrał PiS i zgarnął większość samodzielną w parlamencie, to raz, <laughs> to takie ustawienia w iPhone'ach się włączają. Po drugie, co się wydarzyło? No, weszliśmy z tym Kukizem z 8% do Sejmu. Trzy, partia Korwin wtedy dostała no prawie że wchodzący wynik. Oni tam dostali 4,76, czyli trzy listy, z czego dwie weszły do Sejmu. Jedna zgarnęła w ogóle większość rządową, druga 42 posłów, a trzecia lista zgarnęła tam, no prawie się otarła o próg właśnie partia Korwin. Ale co nam to mówi w ogóle?
To nam mówi, że jeśli idzie pewna fala, to jest no, dużo miejsca, dużo przestrzeni dla różnych działań. I być może też na tę falę obecnie liczy Grzegorz Braun. Zresztą przed nim tak naprawdę jest 5 miesięcy miodowych, że tak powiem. To znaczy kampania prezydencka to będzie najlepszy czas tej formacji i wynik Grzegorza Brauna będzie na pewno jakoś tam przyzwoity, no bo to są spersonalizowane wybory, a jego formacja polityczna jest oparta na jego nazwisku, nie oszukujmy się. Natomiast po tym miesiącu miodowym, tych 5 miesiącach miodowych, które będą, no przyjdzie czas bardzo ciężkich realiów politycznych. Dlatego, że te realia polityczne już kiedy mówimy o najważniejszych wyborach, a te są zawsze parlamentarne, wybory sejmowe, to nie jest jeden kandydat, który jest w stanie zrobić niezły wynik, bo ludzie go kojarzą i jest jakimś punktem odniesienia. To wybory parlamentarne decydują o tym, kto rządzi w kraju. No i te wybory to jest 41 okręgów, prawda? Więc nawet dobry wynik Grzegorza Brauna w wyborach prezydenckich, chociaż szacuję, że on będzie całkiem niezły ten wynik, tego się spodziewam, no to niestety nie ma przełożenia prostego na wybory parlamentarne, które decydują o tym, czy partia wchodzi do Sejmu, kto rządzi w państwie. Pamiętajmy, że wybory parlamentarne roku 2015, o których właśnie mówię, dzieliło zaledwie pół roku od wyborów prezydenckich, od pierwszej tury wyborów prezydenckich, nawet mniej niż pół roku, kilka miesięcy, i Kukiz spadł z 20 do 8%. I ja jestem przekonany, byłem w tej kampanii, i to, bo tam masakryczne błędy były popełnione w tym komitecie i w tej kampanii Kukiz 15 w 2015 roku. Myśmy stawali na uszach, żeby te błędy odkręcać, ale tam było dramatycznie. Jestem przekonany, że gdyby te wybory w 2015 roku odbyły się, nie wiem, 2 tygodnie, nie daj Boże, miesiąc później, to Kukiz 15 mógłby już do tego Sejmu nie wejść. Tak zła była koniunktura, w sensie tak duże były błędy i tak jakby nie przekładał się ten wynik prezydencki na kwestię parlamentarną. No a tu jest jednak klucz sprawy. To znaczy nawet relatywnie dobry wynik Grzegorza Brauna w wyborach prezydenckich no, nie oznacza sukcesu za 2 lata w wyborach parlamentarnych. I to będzie największe, to jest kwestia jakby no, miara wyzwania, z którą on się w tej chwili mierzy. I szczerze powiedziawszy, tych miesięcy, zwłaszcza po kampanii prezydenckiej, tych lat, to ja nie zazdroszczę.
No dobrze, mam jeszcze bardzo jedno ważne pytanie, panie pośle. Bo tak obserwuję to, co robi ta centrolewa koalicja, co robi rząd Tuska i co się dzieje w ogóle w państwie Tuska i Bodnara. I mam duże wątpliwości, czy do tych prezydenckich wyborów dojdzie. Co pan na to?
Dojdzie, nie, no to jakby to by za duże przegięcie. Zresztą oni teraz, proszę pamiętać, będą mieli żandarma Trumpa nad sobą, prawda? I to jest ta okoliczność, która do tej pory zazwyczaj, że był ten żandarm, czy to niemiecki, czy to amerykański, niekoniecznie sprzyjała, powiedzmy, prawej stronie, a teraz może nie sprzyjać centrolewowi tak do końca. Oni sobie nie mogą pozwolić na to, że nie będzie tych wyborów. Oni natomiast sobie pozwalają na co innego, bo ja to tłumaczę też na swoim kanale. My nie żyjemy już w demokratycznym państwie prawa. Państwo prawa, no, mówiąc brutalnie, poszło się kochać. W momencie, kiedy rząd nie drukuje wyroków Trybunału Konstytucyjnego, nie uznaje wyroków Sądu Najwyższego, nie respektuje decyzji Państwowej Komisji Wyborczej, wchodzi z siłą na rympał do prokuratury. Co byśmy sobie nie myśleli o tym, jak PiS ustawiał to państwo po swojemu, no to mieli tę większość, prezydent podpisywał ustawy, na przykład o prokuraturze krajowej i z niej coś wynika. No i teraz nie może być tak, że rząd sobie mocą uchwały Sejmu, a nie ustawy przepuszczonej przez normalny proces legislacyjny, wydając polecenia policji, no coś realizuje. Więc my żyjemy jeszcze w demokracji, ale nie żyjemy już w demokratycznym państwie prawa. Państwa prawa już nie ma. A demokracja oparta jest na tym, taka czysta demokracja, że kto przejmuje władzę, no ten ma większość i robi co chce, bo ma za sobą właśnie policję, wojsko i Straż Marszałkowską. I w takim państwie już żyjemy. Jeśli natomiast Bondarenko, Tusk i reszta będą szli tym tropem, którym idą, no to również te fundamenty legitymacji demokratycznej zostaną podważone i wtedy będzie już jazda bez trzymanki. I dlatego trzeba zrobić wszystko, żeby Trzaskowski tym prezydentem nie został, żeby oni nie domknęli systemu. Ja też nie mam wątpliwości, że demokracja liberalna już nie wróci. To jest upadek tego systemu. Będziemy teraz w medialno-partyjnej oligarchii żyli i cały bój, który przed nami jest najbliższych lat, to jest taki, żeby ta oligarchia była raczej konserwatywna, narodowa, patriotyczna, niepodległościowa, a nie żeby była lewicowo-liberalna. I z taką rzeczywistością się w tym momencie mierzymy.
Panie pośle, to oznacza jedno, że to na koniec w tej drugiej turze będzie szantaż ze strony PiS-u w kierunku środowisk patriotycznych i będzie się mówiło o tym, że no wiesz, no mimo wszystko PiS. No ja się na to już nie chcę złapać. Ja szczerze mówiąc, jak patrzę na to, co się wydarzyło z prezydenturą pana Dudy i to, co robi w kwestii Ukrainy, no to jest tak trochę, mam mieszane uczucia, delikatnie to ująłem.
Jest absolutnie Jest to absolutny dramat, jest to absolutny dramat, to co się zwłaszcza na końcówce prezydentury Andrzeja Dudy dzieje. No ja rozumiem, że te działania, które on podejmuje, są obliczone na to, żeby uzyskać jakieś stanowisko międzynarodowe po zakończeniu prezydentury, no bo będzie młodym emerytem politycznym, prezydenckim, ledwo po 50. To jest jak na polityka bardzo młody wiek. W związku z tym, no ale to jest kupczenie państwem. No to jest, ja bardzo krytycznie to oceniam, ten medal dla Brzezińskiego teraz i tak dalej. W każdym razie możemy zderzyć się z taką alternatywą. Niestety to rozdrobnienie po prawej stronie będzie sprzyjało, no właśnie w pierwszej turze Karolowi Nawrockiemu, gdzie teraz trochę mu Mentzen zaczyna deptać po piętach, znaczy te kilkanaście procent Sławomira Mentzena w szeregu kolejnych sondaży, to i stanie w miejscu Nawrockiego to jest pewna dynamika taka, która mi się skojarzyła z tym 2015 rokiem, z tym właśnie wynikiem kukizowym. No i w tym momencie raczej tej dynamiki, no nie wiem, zobaczymy, bo to znowu wróżenie z fusów. Ale zobaczymy, jak będzie z tą dynamiką prawej strony i możemy się oczywiście spotkać z taką rzeczą, że znowu będzie wybór między kandydatem PiSu a Platformy. I to będzie źle dla państwa polskiego. No ale ja nie wyobrażam sobie innego głosu taktycznego niż to, żeby Tusk nie domknął systemu. Sorry Gregory, z zaciśniętym nosem trzeba będzie głosować po prostu przeciwko Trzaskowskiemu. No, tak dzisiaj rzeczywistość, sytuacja wygląda i dlatego, no, panie redaktorze, dlatego ja spędziłem naprawdę ładną dekadę polityczną z moich dwóch dekad w ogóle działalności politycznej w życiu na tym, żeby budować maksymalnie zjednoczoną, maksymalnie silną prawą stronę. No i tym bardziej żałuję tego, co się w ostatnich dniach wydarzyło.
Wraca pan do polityki?
W polityce wszyscy jesteśmy, nawet jak ktoś ją tylko komentuje, bo nie da rady, chyba że ktoś się zamknie w tej pustelni w Bieszczadach. Pan redaktor robi politykę, komentując ją, ja robię politykę na swoim kanale i w ten sposób wpływamy na rzeczywistość. I to jest coś, co się zajmuje i planuje się zajmować w najbliższych latach.
Czyli komentowaniem bardziej niż uprawianiem, tak?
Analizowaniem przede wszystkim, dlatego że mamy, szanowni państwo, zmianę polityczną, gigantyczną, systemową, która dokonuje się i mało kto o niej mówi, mało kto ją w ogóle zauważa. To, co mówiłem chwilę temu, że nie żyjemy, że demokracja liberalna się skończyła, to nie jest tylko polski fenomen tam Tuska, Kaczyńskiego i spółki. To jest fenomen w ogóle świata zachodniego.
I to jest rzecz, którą trzeba umiejętnie opisać, którą trzeba, dlatego usiadłem trochę do opisania książki na ten temat. Trzeba wiedzieć, dokąd my zmierzamy w tym wszystkim, pod względem właśnie systemu politycznego, bo ludzie patrzą od strony właśnie nazwisk, a to Braun, a to Mentzen, a to ktoś tam, Winnicki, Duda i tak dalej. No i fajnie, no bo to jakby jest konkret, prawda? Taki, mało ludzi chce pracować na ideach, na pojęciach, a to jednak w dłuższym terminie to nie jednostki decydują o tym, jak się dzieje historia, tylko decydują przede wszystkim procesy, megaprocesy. I te megaprocesy, w których żyjemy, te megaprocesy, które sprawiają, że nasz naród już nie jest narodem nowoczesnym, o którym pisał Roman Dmowski ponad 100 lat temu, 120 lat temu, jest narodem postnowoczesnym i poszatkowanym. My wszyscy żyjemy w bańkach różnych internetowych, medialnych. Nawet mieszkając w tym samym domu, w tym samym mieszkaniu, potrafimy mieć zupełnie różne stany świadomości ze względu na bańkę, w jakiej funkcjonujemy. I to wszystko ma bardzo doniosłe skutki, nie tylko polityczne, partyjne, ale również takie systemowe. I to trzeba opisać, i to trzeba powiedzieć, co w tej sytuacji robić. I myślę, że na tym odwyku politycznym, na którym jestem i który służy mojemu zdrowiu fizycznemu, psychicznemu, duchowemu, to jest najbardziej pożyteczna rzecz, jaką się mogę obecnie zająć.
Robert Winnicki, były poseł, obecnie prowadzący swój własny kanał na YouTubie. Robert Winnicki, łatwo znaleźć. Zapraszamy do subskrypcji. Dziękuję za rozmowę, panie.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
Pozdrawiam pana redaktora i wszystkich widzów.
Pozdrawiam, dziękuję serdecznie.
Ukłon.
Ja dziękuję wam, kochani, za to, że jesteście, że wspieracie.
Do widzenia.
Zachęcam do subskrypcji tego kanału, ale również do podawania dalej tej rozmowy, lajkowania, komentowania, bo to najważniejsze. Zachęcam do tego bardzo mocno. Jeśli chcecie wesprzeć moją działalność dziennikarską, w opisie tego materiału jest, jak można postawić mi kawę, jak można to zrobić. Z góry dziękuję. Dziękuję za uwagę. Widzimy się w kolejnym programie. Do zobaczenia. Do widzenia.